Ruch, tam gdzieś się schowała. O tam, mocho ręko, to tamta pani nazbierała tych, e, tych ludziów, takich dużych. Zespół kultywuje bogate muzyczno-taneczne tradycje Kurpsiów, a powstał jako kontynuacja działalności istniejącego prędzej przez wiele lat zespołu o tej samej nazwie. Proszę o brawa, to oni tak mówią. Proszę o brawa na zachętę i życzliwe przyjęcie naszych artystów, którzy profesjonalizm mają na razie w planach. I tu kozali nie powiedzieć, że jak się obalo, albo co, to mota się nie śmiać, tylko brzyć brawo, albo mota to się śmiać, ale, ale, ale no, się nie śmiać tak ze, ze złości, tak ze mota być. Ale nic takiego się nie zdarzy, bo to oni się tak boją, tak nie będzie. E, jednak całym sercem biorą udział w próbach, żeby zaprezentować się Państwu z jak najlepszej strony. A grać będzie jem pan Radek Ropiak. O, siedzi, matko, to jest taki młody. Do roboty!
Muzykanty Starej Baby. Muzykanty Olendra.